W każdej placówce medycznej dziecko ma prawo czuć się bezpiecznie. Dlatego na kontakt dziecka z lekarzem warto spojrzeć z dwóch perspektyw. Z jednej strony to moment, w którym dziecko, pacjent, otrzymuje wsparcie, jest traktowane podmiotowo oraz jest włączane w podejmowanie decyzji dotyczących zdrowia i leczenia. Z drugiej jako szansę na dostrzeżenie oznak krzywdzenia, które mogło je spotkać. Pracownicy ochrony zdrowia odgrywają kluczową rolę w zapewnianiu bezpieczeństwa dzieciom. Światowa Organizacja Zdrowia podkreśla, że w praktyce medycznej lekarze mogą spotykać dzieci doświadczające przemocy, nawet jeśli zgłaszają się one z innym problemem. Dlatego tak ważna jest uważność personelu medycznego na symptomy przemocy oraz odpowiednia reakcja. Ważna jest interwencja związana z podejrzeniem krzywdzenia dziecka. Warto też pamiętać, że mały pacjent to osoba, a nie problem zdrowotny, z którym przychodzi. A reagowanie na potrzeby dziecka fizyczne, psychiczne i emocjonalne to priorytet. Dzieci są szczególnie wrażliwe na sposób, w jaki się o nich mówi i jak są traktowane. Głośne komentarze o diagnozach czy zachowaniach mogą prowadzić do stygmatyzacji i zwiększenia stresu u dziecka. Zadbajmy zatem o poszanowanie intymności i godności dziecka oraz o zbudowanie relacji opartej na zaufaniu. Poprawi to proces leczenia, a dziecko poczuje się pewnie i bezpiecznie jako pacjent.